Kochani, mamy przykład. E, otóż widać już, proszę Państwa, że pługi jeżdżą w Szwecji, jak odśnieżają autostrady. No to proszę sobie wyobrazić, że jadą e, w jedną stronę czterema pasami naraz. Wszystkie pasy blokują, kom- kompletnie wszystkie pasy blokują i jedna odśnieżarka jedzie za, drugi, za drugą e, w jednej linii wszystkimi czterema pasami. E, tak jak tu widać, więc żaden samochód nie może wyprzedzić. E, trochę niewy, niewygodnie w ręku trzymać, ale widać, e, na całej szerokości autostrady jadą e, pługi, czy posyp, e, posypują e, kamieniami, bo albo solą, ale w Szwecji raczej się nie używa soli. Przynajmniej na chodnikach się używa kamieni, nie wiem jak na autostradzie. Ale nieraz widziałem e, e, kamienie na autostradzie, na drogach, więc e, posypują e, kamieniami. Zaraz zobaczymy, bo podjadę bliżej. Tak jak widać, na całej szerokości jadą e, pługi, tak. Pługi i spychają jeden za drugim. Od razu e, posypują. E, z tego co widzę, to chyba solą posypują, żeby się rozpuściło. No, nieraz tak miałem e, taką sytuację, że za pługami jedziemy. Cały czas jedziemy trzydzieści pięć kilometrów na godzinę za pługami. Wszystkimi czterema pasami jadą. No, no to trochę można się pociągnąć za nimi. <laughs> A widzicie, kochani, że Szwecja dosłownie natychmiast reaguje na warunki pogodowe. Nie to co Polska. E, w końcu e, dwa najbogatsze źródła e, utrzymania dróg w Szwecji. Jedno najbogatsze, moim zdaniem, źródło utrzymania dróg w Szwecji to są opłaty za autostrady. Moim zdaniem po kilka milionów koron mają wpływu z każdego dnia do budżetu. Kilka milionów koron każdego dnia. Więc niesamowicie ogromna suma jest w ciągu miesiąca. Więc e, wszystkie naprawy dróg, wszystkie e, Kompletnie rzeczy związane z drogami są naprawiane od ręki. No bo im pieniędzy nie brakuje, to nie Polska. Że na piaskarki trzeba czekać czasami, nie wiem ile, godzinę, dwie u was? Czy może jeszcze rzadziej? Szwecja natychmiast reaguje. No i to jest naprawdę ogromny plus. No to na tyle, e, jak chodzi o informacje o początku zimy. <laughs> Pozdrawiam i życzę szerokiej drogi.